Witajcie na kanale Studio Opatów. Mamy dzisiaj 7 kwietnia, poniedziałek. Poniedziałek, że tak powiem, zaczyna się optymistycznie, bo to jest właśnie to miejsce, które ostatnio Wam pokazywałem, gdzie ktoś po prostu wyrzucił jakąś starą wersalkę, kilka opon i innych kilka niespodzianek. Postanowił wywieźć do Nikisielskiego lasu, bo mu tak pasowało, prawda? No cóż, zgłosiłem to Lasom Państwowym, tak jak Wam mówiłem ostatnio, i Lasy Państwowe załatwiły sprawę. Będzie można tutaj teraz troszeczkę tych mniejszych, starszych śmieci wybrać, bo cały czas widzicie, że tutaj cały czas wyłazi coś spod tej ściółki. No cóż, no ktoś sobie zrobił wygodę, a skutki jego działań będzie trzeba usuwać przez kilka lat. Aczkolwiek, jak widzicie, z roku na rok jest coraz lepiej. Już najważniejsze, że się pozbyliśmy tych gabarytów. Trzeba będzie tutaj kiedyś wpaść jakąś ekipą z łopatą, grabkami i postarać się powygrabywać te śmieci z tej ściółki. Tam jest jakaś folia. No jest jeszcze kilka miejsc, które wymagają dopieszczenia. Aczkolwiek idzie ku lepszemu. Tutaj wielkie podziękowania dla Lasów Państwowych, dla pani Moniki, z którą właśnie kontaktowałem się w tej sprawie. No cóż, im więcej się zwraca na to uwagę, tym jest lepiej, moim zdaniem. No, tych śmieci jest coraz mniej. Świadomość ludzi jest coraz większa, mam nadzieję. A cóż, no a patologia będzie robić swoje. No niestety z patologią trzeba walczyć innymi sposobami. Aczkolwiek miejmy nadzieję, że mądrych ludzi jest więcej i tego się trzymajmy. Pozdrawiam Was wszystkich. Jeszcze raz podziękowania dla Lasów Państwowych. Czołem.